Cześć, witajcie na moim kanale, jestem Grabari, a dziś zapraszam Was na podróż do MTV Unplugged. Kto mnie ogląda już trochę dłużej, wie, że jestem dzieckiem MTV i to dosłownie, bo kilka lat temu spełniło się moje marzenie i zacząłem współpracę z MTV Polska i dzięki tej współpracy miałem okazję być na backstage'u i relacjonować projekt MTV Unplugged właśnie, który został reaktywowany kilka lat temu koncertem Moniki Brodki. Jest nawet chyba relacja na moim kanale z tego koncertu. Potem był Kamil Bednarek, była Kasia Kowalska, o której materiał też powinien gdzieś się znajdować w czeluściach tego kanału. No a teraz przyszedł czas na najnowszy koncert z tej serii MTV Unplugged z udziałem Natalii Przybysz. Niestety z uwagi na to, że jestem teraz w Hiszpanii, ale też z uwagi na pandemię, nie mogłem uczestniczyć w nagraniach do tego koncertu, ale nie oznacza to, że nic się tutaj o nim nie pojawi, ponieważ zapraszam Was na rozmowę z Natalią Przybysz. Zapraszam do oglądania. Miło Cię widzieć i super Cię widzieć przy okazji takiego projektu, jakim jest MTV Unplugged. To może na początek, czy Ty jesteś z tej epoki, z tego pokolenia MTV, które siedziało przyklejone do telewizora i po prostu cały świat muzyczny znał właśnie stamtąd?
No poniekąd tak. Na pewno jedna płyta MTV Unplugged bardzo poważnie była przeze mnie wałkowana i słuchana bez litości. Mówię o Lauryn Hill, jej Unplugged w połowie przegadany, w połowie po prostu pociśnięty na gitarze, z dużą ilością piosenek, które jeszcze nie miały na przykład tytułów. To było bardzo takie dla mnie wielkie przeżycie w kontekście Unpluggedów. Płyta MTV Unplugged Lauryn Hill, w ogóle byłam wtedy mała i wiedziałam tylko, że chcę być piosenkarką, ale nie wyobrażałam sobie tego, że kiedyś będę w ogóle miała do czynienia z MTV. Aczkolwiek później jakby z zespołem Sistars zdobyliśmy dwie nagrody i po jedną pojechaliśmy do Lizbony i to było wydarzenie takie wow. I spaliśmy z Black Eyed Peas w hotelu i Shaggy rano powiedział mi hi. <laughs> Więc jakiś taki MTV zawsze, MTV mi się zawsze wydawało takim wow. <laughs> Wielkim światem.
Co mi da ciepły wiatr, co zabierze? Ciepły wiatr mnie pcha do ciebie. Co mi da ciepły wiatr, co zabierze? Ciepły wiatr.
Mnie pcha do ciebie.
Koncerty Unplugged generalnie nie są być może jakąś super nowością dla artystów, bo przecież często gracie utwory w takich wersjach na swoich koncertach. Natomiast mam wrażenie, że MTV Unplugged jako w ogóle projekt jest trochę wyjątkowy pod tym względem, dlatego że wielu artystów podchodzi do niego jako do takiego odrębnego bytu, mimo że gra swoje piosenki, większość takich, które już publiczność zna, to jednak to przygotowanie tych aranżacji ma coś w sobie z takiego procesu twórczego, który jest podobny do tworzenia zupełnie nowej płyty. I jak ty się zabierałaś za setlistę, za tę aranżację, jak to wyglądało?
No, na pewno nie wiedziałam, od czego zacząć. Czy zacząć od Wardo, czy od Jak malować ogień. To akurat na Instagramie po prostu poprowadziłam taką ankietę, że byłam ciekawa, jak ludzie uważają, bo obydwie te piosenki są piosenkami takimi otwierającymi koncert. Patrzyłam na trzy płyty od prądu przez światło nocne i Jak malować ogień i patrzyłam w zasadzie też zapraszając gości, chciałam, żeby oni sobie też wybrali piosenki z tych trzech płyt, więc dałam im jakby też taką przestrzeń. I później też praca nad aranżami też wyglądała w ten sposób, że w zasadzie nie było jednego kierownika muzycznego, chyba że ja nim byłam, ale moje założenia były takie, że po prostu widzę, jak genialni muzycy po prostu się cieszą, wiedzą, jakie są założenia i wkładają w to całe swoje serce i gdzieś mam wrażenie, że dając im po prostu przestrzeń, dając im jeść i jakby gdzieś reagując, śpiewając z nimi, po prostu to się jakoś zadziało. Nie mogę powiedzieć, że był jeden jakiś dowódca. Albo to po prostu byłam ja, ale w takiej formie bardziej czuwania nad sytuacją, bo po prostu cały ten proces był strasznie fajny, przyjemny, pełen jakiejś w ogóle zajawki dzikiej, szczęścia w tej pandemii, że się widzimy, że gramy razem, w moim domu siedzimy, jemy obiady. Zwieźliśmy tyle instrumentów do dużego pokoju i jeszcze był z nami Miłosz Pękala, który był zamiast komputera. Miał te wszystkie swoje instrumenty perkusyjne i perkusjonalia, wibrafon i różne shakery i tak, zajęliśmy więcej miejsca niż normalnie. Hania Rani rozebrała moje pianino, zdjęła wszystkie możliwe ściany z pianina. Wyjechało pianino jakby tak, że stało między jadalnią a dużym pokojem.
Ralph Kamiński przyszedł z torbą, której później zapomniał, z laptopem, <laughs> ale nie używał tego laptopa. Moja siostra przyszła też jakoś tak z niczym i pośpiewała trochę. No miło, był jeszcze Michał Pepol z wiolonczelą. To on jakby był koło mnie, bo jak grałam Ogień na pianinie w jadalni, obok mnie siedział Michał Pepol, żebym go słyszała, chociaż ja, bo wiolonczela, jak wiadomo, jest trochę cichsza niż perkusja i gitary. No i była Iza Szostak, która nie przychodziła do mnie do domu, tylko z którą się widywałam z kolei w jej centrum ruchu, gdzie ona pracuje na co dzień w Wawrze, gdzie ma taką swoją pracownię, salę do tańca, więc tam równolegle chodziłam, tańczyłam i trenowałam hard jumpy do piosenki Wyspa. <laughs>
Jak to opowiadasz, to jest jakaś taka namiastka normalności w tym dziwnym czasie. Myślę, że szczególnie dla artystek, artystów, muzyków, którzy to, o czym powiedziałaś, byli na maksa stęsknieni i czy ta energia i ta tęsknota potem się przetransferowała na ten faktyczny występ, który z jednej strony jest koncertem, ale z drugiej jest też koncertem rejestrowanym, więc tam wszystko musi być na tip-top.
Tak, mieliśmy strasznie dużo energii, co się przydało, bo okazało się oczywiście, że trzeba zagrać 4 razy jednego dnia wszystko. I <laughs> po takiej pandemicznej po prostu pustce, gdzie naprawdę no, zagrałam dosłownie, a na szczęście tydzień wcześniej miałam 2 koncerty, na których stopniowo jakoś wracałam tak do siebie. Bo trudno jest w ogóle trenować w domu jakby koncert, w sensie jakby poziom adrenaliny połączonej z endorfinami, gdzieś z jakąś taką dziką ochotą na to, żeby po prostu machać nogą czy ręką, gdzieś chodzić, patrzeć, być w relacji z ludźmi, to wszystko jest nie do przetrenowania jakby przed lustrem z dezodorantem w ręku. To się nie da. I rzeczywiście mam wrażenie, tak ostatnio rozmawiałam z Krzysiem Zalewskim, że tak kurczę, trochę musimy się od początku uczyć teraz jakby koncertów, bo tak dawno wielu z nas nie było na scenie. No ja już w zasadzie <laughs> mam następnego doła, chociaż niedawno miałam ten przywilej grania MTV, ale już jakby od tego czasu już po prostu znowu siedzę w chacie i nie gram i już mi brakuje. Nie muszę znowu grać MTV Unplugged, no ale coś bym zagrała dla żywych ludzi, to już taki jest wręcz fantazja.
No, taka fantazja, żeby był prawdziwy człowiek i słuchał. Czasem po prostu śpiewam dla koleżanki, jak przyjdzie do mnie, albo dla dzieci, albo dla mojego męża.
Tak, każda publiczność jest na wagę złota teraz. Wracając jeszcze do aranżacji, o których wspomniałaś, że się rodziły gdzieś między kuchnią a salonem. Ciekawi mnie, czy jest w tobie taki rozdźwięk jako artystka, ale też odbiorczyni treści, jeśli chodzi o aranże nowe szczególnie, takie ekstremalnie różne od oryginału. Czy lubisz, jak twoi ulubieni wykonawcy kombinują na maksa i na koncercie nie poznajesz tego utworu, czy potem sama masz taką chęć, żeby to robić, czy jednak myślisz sobie, no, żeby jednak tutaj nie przegiąć?
Nie, ja lubię takie autoremiksy. W zasadzie dużo jest, znaczy piosenki, które mają w sobie taką mocną, jakby tak mocno mają w sobie taką klejącą taśmę melodii, która po prostu jest taką najsilniejszą osią w piosence. Uważam, że taka melodia z tekstem dobrze sklejona poradzi sobie w różnych sytuacjach, w różnych aranżach i jest tym najmocniejszym elementem, który się wynosi, najbardziej organicznym z piosenek. Bo jednak jeżeli nucisz sobie pod nosem melodię z tekstem, to w zasadzie to już jest piosenka. Jakby wiadomo, że kontekst harmoniczny ma znaczenie olbrzymie, ale tak, koncepcja remiksu czy rearanżu jest super dla mnie, zawsze fascynująca i ostatnio trafiłam na Alt J, gdzie piosenkę, jedną ich taki hit śpiewał chór z nimi. Właśnie chyba oni wydali taką płytę remiksów chyba jednej piosenki cały czas. Czy to było... Nie wiem, nie pamiętam tytułu tego utworu, ale wiem, że chór śpiewał po prostu z nimi. I to było ekstra. Tak samo pamiętam, jak Envy zrobił z Maseckim big bandowy remix Pauliny piosenki, Pauliny, mojej siostry You Can Dance. To było cudowne. Wspaniałe to było. I w ogóle ja totalnie jestem za tym. Najmocniejsza i najważniejsza jest ta melodia, która po prostu trzyma. Jest jak nić, na której się wszystko jakby zawiesza.
Pytam o to, bo mam wrażenie, że jest taka część odbiorców, która oczekuje, idąc na koncert, być może nie są to tacy super oddani fani, ale ktoś, kto właśnie lubi jeden singiel, dwa albo jakąś konkretną płytę i chce ją usłyszeć w takiej formie po prostu, w jakiej ją zna, ale tutaj myślę, że MTV Unplugged pozwala na to, żeby jednak wyjść poza te ramy i wręcz sam format tego koncertu jest zaproszeniem do tych kombinacji.
Mhm. Dokładnie. Tak, bardzo ważne są różne tam wytyczne.
Nawet, znaczy bo słowo unplugged, czyli jakby odłączony od kontaktu, z prądu, no to wiadomo, że to nie jest bez prądu, bo tak naprawdę gdybyśmy naprawdę wszystko wyłączyli, to nie wiem, to już by było takie granie bardzo akustyczne. My tak nie zagraliśmy. Dużo było jakby cieniej, ciszej, ale nie poszliśmy w taki całkowity organic acoustic. Zamienialiśmy gitary na elektryczne. Mateusz Waśkiewicz w zasadzie w ostatniej chwili to w ogóle zrobił, że zamienił gitarę swoją elektryczną na akustyczną, ale przepuścił ją przez efekty w taki sposób, że ona znowu brzmiała też inaczej, ciekawie, gdzieś tam inaczej, ale jakby z akustycznej gitary wyrzeźbił jakiejś nowej jakości. Nie mieliśmy komputera, mieliśmy Miłosza Pękalę i jego arsenał. Mieliśmy pianino rzeczywiście, no ale jakby to pianino też miało jakby swoje mikrofony, nagłośnienie. Z kolei na przykład perkusja jakby wciąż zawsze była jakby unplugged gdzieś tam, ale jest na tyle głośno, że no jakby bez pieców trudno jest jakby grać. Znaczy, to już po prostu od jakiegoś czasu jest tak, że nie do końca się to tak dosłownie traktuje, to słowo unplugged. Ale są na pewno bardziej akustyczne te warianty.
Jeśli nasze drogi są tak odległe, dlaczego wciąż mnie wołasz? Jeśli jesteś pewna, że niepotrzebnie, dlaczego wciąż mnie wołasz?
Jeśli chodzi o samą postprodukcję, bo ja miałem okazję uczestniczyć w kilku poprzednich koncertach MTV Unplugged i potem też przyglądać się temu procesowi właśnie postprodukcyjnemu. Jak ty mocno jesteś w taki proces zaangażowana? Czy nadzorujesz potem wszystkie te klatki, jeśli chodzi o obraz, mix, bo to jest też, myślę, duże wyzwanie, żeby potem ten dźwięk koncertowy przełożyć na takie naprawdę fantastyczne nagranie, gdzie to bogactwo dźwięków brzmiało dokładnie tak, jak artysta i cały właśnie ten zespół sobie to zaplanował.
Mhm.
No nic żeśmy nie dogrywali, nic żeśmy nie poprawiali. Myślę, że to jest ważne i to myślę, że dobrze świadczy o wszystkich wykonawcach, że po prostu nie było jeżdżenia do studia i poprawiania i nagrywania i śpiewania jeszcze raz, czy grania jeszcze raz. Jakby to się też udało Krzysztofowi Killerowi, naszemu realizatorowi dźwięku, że on to tak zarejestrował dobrze. Też cieszę się, że Jurek Zagórski, mój gitarzysta, ale też człowiek, z którym wszystkie płyty poprzednie produkowaliśmy, że on wziął preamp, który ja mam, ale jakby w ogóle zapomniałam o nim, że mi go wziął na koncert i mi go podłączył. A później miksy wszystkie spadły na Jurka, klasycznie, na Jurka Zagórskiego i jak zwykle, a jeszcze Jurek trochę chorował, no i jakby było bardzo, bo oczywiście napięcie rosło w stronę premiery, ale tak wprost proporcjonalnie i myślę, że zdrowo. <laughs>
<laughs> No dobrze, to w takim razie już kończąc powoli, jaki plan na najbliższe miesiące, bo MTV Unplugged wprowadziło chyba taką, mogę powiedzieć, tradycję u nas, że potem ten koncert jest też odgrywany już nie jako nagranie, ale na żywo, a wiemy, że ta przyszłość koncertowa w Polsce jest dosyć skomplikowana na ten moment, ale wydaje mi się, że gdzieś mi tam obiły się jakieś daty pierwsze za kilka miesięcy i w jakim jesteś teraz właśnie takim stanie, cały czas oczekującym, czy są jakieś pierwsze konkretne plany i jak się w ogóle zapatrujesz na ten najbliższy czas?
No teraz w ogóle kończę pracę nad jeszcze inną płytą. Znaczy kończę pracę moją, taką szkicową, w sensie kończę pisać utwory. W zasadzie piszę ostatnią piosenkę na płytę, którą chciałabym wydać jesienią, ale to jeszcze nie jest wiadomo, czy to się wydarzy. Dlatego, że trasę koncertową planujemy od czerwca MTV Unplugged i liczymy na to, że to się uda, że będzie przestrzeń, że już wszyscy, że ludzie, którzy będą chcieli na to pójść, będą mieli jakąś taką swobodę w sobie, żeby jednak to zrobić i że organizacja koncertów będzie możliwa wtedy. Więc od czerwca największe miasta w Polsce, te daty są już też jakoś ogłoszone, więc no, mam nadzieję, że to się wydarzy. Po prostu zaklinam rzeczywistość. Chciałabym bardzo umieć powodować deszcz, anulować pandemię, takie różne przydałyby się moce, żeby sobie człowiek po prostu mógł zagrać koncert.
Dobrze, ja też mam taką nadzieję i oby to wszystko wracało do normy koncertowo. Wiem, że też tak nasza ostatnia rozmowa prawie sprzed roku się kończyła i no tutaj te życzenia się nie spełniły, ale może tym razem się uda, więc trzymam kciuki, no i pozostaje mi życzyć powodzenia w tym ćwiczeniu, wiesz, z dezodorantem przed lustrem, <laughs> przed koncertem.
<laughs> O, jest. No dokładnie. To jest moje... A, jeszcze odkryłam też, że można sobie karaoke śpiewać w domu. To też jest spoko. Na przykład jakieś Whitney Houston piosenki.
Zapisuję w takim razie. <laughs> To zapisuję do aktywności, bo trzeba sobie tę rzeczywistość jakoś teraz ubarwiać albo stwarzać sobie rozrywkę, jeśli jej nie ma w zasięgu ręki.
<laughs>
Bardzo Ci dziękuję i mam nadzieję, że widzimy się koncertowo latem już naprawdę.
Dziękuję Ci bardzo też. Do zobaczenia.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie naszej rozmowy. Premiera albumu MTV Unplugged Natalii Przybysz już 12 marca. Po tych dwóch fragmentach myślę, że nikogo nie będzie trzeba zachęcać do jego przesłuchania. Natomiast do czego chcę Was zachęcić, to do wpisywania swoich propozycji, kogo chcielibyście zobaczyć w kolejnej odsłonie MTV Unplugged z polskich artystek, wykonawców, kto Wam się marzy. Ja mam swoje typy, ale może też je napiszę i zobaczymy, czy tutaj nasze typy i marzenia się zgadzają. Bardzo dziękuję za obejrzenie jeszcze raz i widzimy się w kolejnych materiałach. Do zobaczenia.